Hej mamo, czy wiedziałaś, że w Polsce jest tylko jeden producent ubranek dla dzieci, który tworzy je już od pierwszej nitki? To właśnie my, Eevi. Jesteśmy jedyną firmą w Polsce, która dzierga materiał we własnej dziewiarni, kroi i szyje ubranka w jednym miejscu. Dzięki temu mamy pełną kontrolę nad każdym etapem produkcji, a Ty masz pewność, że ubranko Twojego malucha jest bezpieczne i najwyższej jakości. Wiesz, gdzie powstaje, z jakich materiałów jest tworzone i kto je szyje. Na początku możesz pomyśleć, to tylko ubranko, ale szybko zauważysz różnicę, gdy skóra Twojego malucha przestaje być podrażniana przez sztuczne materiały, gdy w nocy bez problemu zapinasz napy i gdy po wielu praniach ubranko nadal wygląda jak nowe. I to nie są nasze słowa. To opinie mam, które już wybrały Eevi. Kupując w Eevi, odkryjesz, że detale mają znaczenie. Miękkość szwów, naturalne wysokogatunkowe materiały i jakość, która nie boi się prania. Eevi to rodzinna szwalnia i jedyna dziewiarnia dla maluchów w Polsce. Ponad 100 tysięcy mam zaufało Eevi. Poznaj naszą jakość, kliknij i sprawdź sama.